Dziś jedziemy z Tomkiem, jedziemy po dwa auta. Niestety dwa auta różne, dwa różne budżety. Ja jadę po jakieś tanie auto na dojazd do pracy, tu podjechać, tam podjechać. Może być jakiś Golf czwórka, Audi A trzy, no coś taniego, prostego w eksploatacji, gaz włożyć, można jeździć, może jakieś T D I. Natomiast Tomek, Tomek szuka czegoś lepszego. Golf dwa tysiące piętnasty rok, ewentualnie jakiś Passat, Audi A cztery. No zobaczymy, co zostaniemy na miejscu, ewentualnie jakiś fajny Touran. Zobaczymy, co pokaże dzisiejszy dzień. Piękny Golf M P I, sto jeden koni. Ładny w środku, elegancki. sto jeden koni, jeden sześć, siódmy rok. trzy i pół tysiąca euro. Auto widać z trasy z liściami. Kolejne fajne auto G T D. Ładny Golfik, szesnasty rok. Ładny, elegancki, zadbany. Idziemy spytać o cenę. Tak to wygląda. Idziemy spytać o cenę, zobaczymy, co to jest.
Ich wir fahren, ja.
Właśnie testujemy Golfa.
Du fahren?
Ja.
Komm da, fahren.
Golf ładny, czyściutki, zadbany. Za chwilę się kierowcy zmienią.
Nimm mal Diesel, scheiße. <laughs>
Auto zwrotne.
Komm, du fahren. Ja. Okay.
Okej,
Tomek siada i jedziemy dalej.
według raportu w trzynastym roku miał sto trzydzieści.
Und druck zehn, Original zehn, zwei.
Ładnie Tomek testuje, auto się zbiera.
Langsam, langsam.
Nimmst Auto hinten. <laughs>
Klima działa, wszystko działa bez zarzutu. Nic, wracamy do sprzedawcy i jedziemy dalej.
Halo. Swala.
Za trzy lata od- oddać za piątkę albo za czwórkę, nie?
No i cóż, auto obejrzane, ładne, jest już ciemno, właściciel tysiąc sześćset euro, o pięćdziesiąt się jeszcze może wykłócił.
A tu już, a tu już będzie, a tu już będzie pięćdziesiąt.
Auto ładne, oryginalne, niestety, niestety dziewięćdziesiąt dziewięć rok. Wszystko chodzi jak należy. Nowe hamulce, niedawno zrobił przegląd. No ale niestety auta nie kupimy. Jedziemy do domu. W środku już nie będę pokazywał, bo właściciel już właśnie poszedł. Tak to wygląda. Właściciel w tle. Jedziemy do domu. Auto zakupione. Tablice czasowe, tylko tak na dojazd na stację diagnostyczną. Wczoraj już go nie kręciliśmy, ponieważ zrobiło się już późno. W zasadzie czekaliśmy na lawetę, kupiliśmy. No i było późno i jechaliśmy oglądać inne auta. Auto zostawiliśmy yy, na miejscu w komisie i wieczorem zabrała laweta, przywiozła na miejsce. My pojechaliśmy szukać innych aut. Audi jeszcze wieczorem oglądaliśmy. No niestety Audi to nie to. Znaczy ładne Audi było, tylko no niestety cena zbyt droga. Zajrzymy do środka. Golfik naprawdę ładny. Tak wygląda w środku. Ładne, eleganckie. Panorama dach oczywiście, szklany dach. Ładne, czyste, zadbane. Komplet dokumentów. No cóż, jeśli chodzi o dokumentację, to jest, jest ona dość bogata. Fotele ładne, niepowydzierane. Dokumenty już tutaj właściciel sobie naszykował. O, jest jakiś serwis plan, który był prowadzony do końca. Umowa. Jedną ręką się ciężko operuje. Ale o, proszę bardzo, przeglądy wszystkie Volkswagen do końca. No i co jest ważne, bogata do, dokumentacja. Wszystkie przeglądy. Właściciel gromadził od początku, proszę bardzo. Dekry. Wszystkie tak jak auto od początku było kupione. Komplet przeglądów z datami. No wszystko tak jak trzeba, no. Po prostu, o proszę. Wszystko tak jak trzeba. Faktury, przeglądy. No fajne auto, jednym słowem. Warto było kupić. O, proszę.
Także wszystko jest. Także warto było to auto kupić w dobrej cenie. Auto na pewno będzie dobrze służyło. Za chwilę stacja diagnostyczna. Zobaczymy sobie pod spodem. Tak to wygląda. Fotel eleganckie, zadbane, nic nie poprzecierane. Brakuje tylko tutaj, no brakuje, no na pewno trzeba będzie sobie założyć. Ładne listewki, pasowałyby na progach. Z tyłu też elegancko. No, przeważnie zawsze tylne fotele ładne, zadbane, niepowycierane. Felgi też fajnie się prezentują. Troszeczkę w niektórych miejscach przytarte, trzeba będzie je podmalować. No ale to wiadomo, no, no auto jeździło, auto z trasy wzięliśmy. Także tak to wygląda. Za chwilę wjazd na stację. Zobaczycie od środ-, od spodu. Auto właśnie przeszło przegląd. Zajrzyjmy pod spód. Ładne, eleganckie. Zderzaki widać gdzieś przygód z krawężnikami nie miały. Podłoga też elegancko niezrysowana. Felgi, ranty w miarę jeszcze. Hamulce też. Wycieków też żadnych tam nie widać. A jedynie tutaj, o, brak jednej nakrętki. No, wszystko zabudowane plastikiem. Tłumik też elegancki, ładny. Jeszcze nie skorodowany. Widać, że jeszcze chyba od nowości pierwszy montaż. Z tyłu też elegancko wszystko. Diagnosta powiedział, że nie ma czego się czepić. Zresztą auto niedawno miało przegląd. Nie wiem, czy teraz nie powiem dokładnie kiedy, ale niedawno. Świeży w miarę przegląd, więc auto ładne, eleganckie. Teraz jeszcze tylko Wydział Komunikacji. Jak to mówię, proces rejestracji pojazdu. No i auto w trasę, oby dobrze służyło.